Cześć, witam na kanale Matma Assistance. Omawiamy temat z klasy czwartej z działu figury geometryczne i jest to już drugi temat w tym dziale, w którym mówimy o wzajemnym położeniu prostych odcinków. Możemy też mówić na przykład o wzajemnym położeniu półprostych. O co chodzi z wzajemnym położeniem? Na pewno słyszeliście takie pojęcia, że na przykład prosta A jest prostopadła do prostej B, prosta A jest równoległa do prostej B i tak dalej. I dzisiaj sobie po prostu na rysunkach szybciutko pokażemy, co to znaczy, że jest prostopadła, co to znaczy, że jest równoległa i jak to się rysuje. Zacznijmy może od prostopadłości i od przykładowych prostych. Jeżeli przyłożymy ekierkę w taki sposób, w jaki teraz pokazuję, to rysujemy sobie wtedy, załóżmy, dwie proste. Będę rysować długopisem, wy na matematyce lepiej rysujcie ołówkiem. Przedłużam je sobie teraz, jak już je narysowałam. Przedłużam i nazwę je sobie prostą A i prostą B. Prosta, czyli prosta linia, która nie jest ograniczona z żadnej strony. I jeżeli w taki sposób przyłożę sobie ekierkę i tak dokładnie tę linię narysuję, tutaj mam kąt prosty, ale o kątach będziecie się uczyć w kolejnych tematach, to wówczas możemy powiedzieć, że prosta A jest prostopadła do prostej B. Napiszę to Wam. Prosta A jest prostopadła do prostej B. Natomiast matematycznie oznacza się to, iż A jest prostopadła do B, czyli prosta A jest prostopadła do B. Natomiast wyobraźmy sobie teraz, że identyczne proste miałyby być do siebie równoległe. Jak to narysować? Żeby narysować równoległe linie, to potrzebujemy ekierki i linijki. Jak to się technicznie teraz robi? Słuchajcie, możemy sobie tak przyłożyć ekierkę. Ja Wam narysuję to nawet o, w taką stronę załóżmy. Robimy sobie linię. Załóżmy, że to jest nasza prosta A i chcemy narysować prostą B, która będzie równoległa do prostej A. To teraz jak mam tak przyłożoną ekierkę, przykładam linijkę, dokładnie ją trzymam, żeby mi się nie przesuwała. Przesuwam ekiereczką w dół i rysuję kolejną linię. I mam B. Czyli teraz mogę powiedzieć w tym przypadku, że prosta A jest równoległa do prostej B. Równoległość oznacza, że te linie, każdy punkty wzajemnie leżące na tych dwóch liniach leżą w dokładnej odległości. Te linie nigdy się nie przetną, jeżeli są równoległe. I teraz jak się oznacza równoległość? A jest równoległe do B. Oznacza się to za pomocą takich dwóch kreseczek. I tak samo jak mieliśmy tutaj proste, prostopadłe, proste, równoległe, to tak samo jest z odcinkami. Narysujemy sobie dwa przykładowe odcinki prostopadłe. Niech tu będzie jeden odcinek, nazwiemy go sobie A, B i przykładam ekierkę i rysuję sobie drugi odcinek C, D. One nie muszą się przecinać, tylko muszą mieć takie położenie, żeby jak gdyby pomiędzy nimi mogła leżeć dokładnie ekierka, żeby był kąt prosty. I wtedy oznaczamy odcinek AB jest odcinek AB, tutaj mamy prostopadłość, czyli odcinek AB jest prostopadły do odcinka CD. A teraz jak będę chciała narysować równoległe, nie wiem, narysuję to sobie może w drugą stronę, to załóżmy, że tutaj będę mieć odcinek AB. Teraz chcę narysować odcinek równoległy, czyli co robię? Przykładam ekierkę dokładnie tutaj do tej linii, przykładam linijkę, przesuwam i rysuję sobie wtedy drugi odcinek C, D i piszę odcinek A, B jest równoległy do odcinka C, D. Słuchajcie, to na tyle w tej lekcji. To było tylko krótkie wytłumaczenie, w jaki sposób mogą być wzajemnie położone proste czy odcinki. Najważniejsze, co musicie zapamiętać z tej lekcji, to symbole. W jaki sposób oznaczamy, że proste są prostopadłe, w jaki są, że są równoległe i pamiętajcie też, w jaki sposób rysujemy, tak? Prostopadłe, czyli dokładnie tutaj ekierka musi wyznaczać nam kąt prosty pomiędzy takimi prostymi, równoległe, nigdy się nie przecinają i rysujemy je w sposób, który Wam dzisiaj pokazałam za pomocą ekierki i linijki. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie przerabiamy kolejne tematy z działu figury geometryczne. Do zobaczenia.